I uważam, że to jest bardzo dobra dla nas pozycja, także wieża F osiem. Zasada kwadratu mówi, że jeżeli król znajdzie się w kwadracie piona, to zdąży go złapać, zanim on dojdzie do pola przemiany i zamieni się w hetmana. Witam serdecznie, Szawa Polsko, z tej strony Szparu i zapraszam was, moi kochani widzowie, na drugi odcinek serii Licz jak Hikaru. W poprzednim uczyliśmy się o przyczynach powstawania motywów, natomiast w dzisiejszym powiemy sobie o nazewnictwie, czyli z jakimi motywami najczęściej się możemy spotykać na Puzzle Rushu między zadaniami od jeden do pięćdziesięciu. Jeżeli Cię to interesuje, zostaw kciuka, suba z dzwonem i lecimy z tematem. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w zadaniu numer pięć. W tym momencie prawdopodobnie większość z nas potrafi rozwiązać to zadanie, ale nie o to nam w tym wszystkim chodzi. Chodzi tutaj o takie bardziej psychologiczne, bardziej takie naukowe podejście do tematu. I okej, mógłbym teraz wam przedstawić tabelkę z nazwami motywów i omówić ją z wami wszystkimi, ale zakładam, że jeżeli nie zobaczymy tych motywów na szachownicy, to na niewiele to się zda, dlatego uważam, że zrobienie sobie takich dziesięciu zadań z różnymi przykładami na szachownicy będzie zdecydowanie lepszym pomysłem niż wkuwanie tego na blachę, bo nie o, nie o to w tym chodzi, żeby zapamiętać na jeden dzień, jak uczą nas o tym w szkole. Na poniższym e, obrazku, na poniższy, w poniższym zadaniu e, rywal ostatnim ruchem zagrał wieżą na D siedem. Chodzi o to w tej sytuacji, że rywal prawdopodobnie chce się skusić na naszego skoczka i oczywiście jest to jak najbardziej słuszne. Natomiast rywal nie zauważył groźby i tutaj tak naprawdę motyw taktyczny, o którym możemy sobie powiedzieć, możemy nazwać po prostu niezauważenie groźby. To jest naprawdę bardzo istotne. Tutaj nie mamy za bardzo powodów do kombinowania. Widzimy, że skoczek założył siatkę. O, jeszcze o motywie siatki matowej możemy powiedzieć, że po prostu skoczek z E siedem zabrał pole G osiem dla króla i teraz kiedy drugi skoczek skoczy na F siedem, to król sobie powinien zadać pytanie, dokąd dalej pójdzie, gdyż wiadomo, że za autostradę czy za balustradę nawet nie wyskoczy szachownicy. Także pamiętajmy o tym, że w początkowych zadankach, zarówno na początkowym etapie, często kiedy wykonujemy jakiś ruch z groźbą, to nie zadajemy sobie pytania, co nam grozi. I to właśnie odróżnia tych zawodników, którzy dopiero zaczynają, od tych, którzy już coś nieco z tymi szachami mają pojęcia. Także motyw siatki matowej połączony z niezadaniem sobie pytania o groźbę, czyli przyczyną było również to, że ta groźba yy, przerosła rywala. Także bijemy skoczkiem i widzimy się w zadaniu numer dziesięć. Dobrze, moi drodzy, zadanie numer dziewięć. Wybrałem dziewiąte, a nie dziesiąte, ponieważ uważam, że w tym momencie mamy naprawdę świetny przykład tego, z czym większość z nas ma duże problemy. Moi drodzy, przed ruchem C pięć czarne mają naprawdę niesamowitą przewagę materialną. Dwie wieże kontra jedna po hetmanie, goniec na osiem, który ma potencjał oczywiście na bycie bardzo dobrą figurą, którą zresztą rywal spróbował od razu włączyć do ataku. Natomiast chodzi o to w tej sytuacji, że kiedykolwiek mamy przewagę materialną, my chcemy zredukować potencjał militarny naszego przeciwnika do minimum. I w tym przypadku po prostu zamiast od- odkrywania na razie swojego gońca, powinniśmy się zająć obroną własnego króla oraz wymianą najaktywniejszych figur. Nawet jeżeli to nam może spowodować utratę materiału, mamy go na tyle dużo, że tak naprawdę niczym nam to nie przeszkodzi. Także w tej sytuacji przyczyną powstania motywu było to, że rywal nie zabezpieczył wystarczająco swojego króla. Wraz z ruchem C pięć rywal nie boi się, że hetman teraz, który jest broniony przez wieżę, wleci do naszego króla, a nazwa motywu taktycznego nosi nazwę po prostu słabości ósmej linii, czyli przyczyną jest e, to, że rywal nie obronił się przed groźbą punktu F siedem, nie zabezpieczając króla. I teraz po wejściu na pole F siedem motyw ostatniej linii, e, czyli po prostu król nie może jej opuścić i po e, takiej prostej kombinacji z jodejem hetmana wieża wskakuje na ósmą linię i cała przewaga materialna jest dla nas zupełnie niepotrzebna, także widzimy się w zadanku numer piętnaście, bądź coś koło tego. Mieliśmy się widzieć w zadaniu numer piętnaście, prawda? Uważam, że poniższe zadanie ma zdecydowanie większą wartość edukacyjną i dużo więcej z tego typu pozycji możemy dla siebie wynieść. Dlaczego? Popatrzcie na ostatni ruch rywala. Posunięcie G cztery, prawdopodobnie poprzednim było zagranie E pięć, kiedy to skoczek wylądował na bandzie i teraz czarny, przepraszam, nie czarny, ale biały właśnie, zrozumiał, że ten skoczek na H pięć prawdopodobnie po ruchu G cztery nie będzie miał możliwości, żeby przetrwać na bandzie, prawda? I to jest jak najbardziej słuszny wniosek. Tylko problemem u białych jest fakt, że dalej figury są nierozwinięte. Popatrzcie, często bardzo to robimy. Wykonujemy ruchy pionami od króla, zupełnie nie rozwijając tych figur i tak naprawdę tylko dziurawimy swoją pozycję. I nie inaczej jest w tym przypadku. Popatrzcie, wraz z ruchem G cztery czarne mają bardzo piękną możliwość wpakowania hetmana na H cztery i który z pionów wtedy będzie stał na baczności i bronił teraz dostępu do króla, ponieważ zarówno pionek F, który wyszedł, i pion G, który nie może się cofnąć nigdy do tyłu, nie jest w stanie obronić króla i okazuje się, że zamiast tego, jeżeli, jeżeli białe przygotowałyby teraz przykładowo rozwój skoczka na pole D dwa, wykonując ruch goniec E trzy, z następnym może goniec F dwa, które już zabezpieczyłoby ewentualnie białego przed szachem, wtedy G cztery również jest bardzo dobrą groźbą, a nie widzę, w jaki sposób czarne mogą tym skoczkiem uciec. Także tutaj mówimy po prostu o niepotrzebnym, nadmiernym osłabianiu własnego króla, a motyw taktyczny jest po prostu związany z wtrąconym ruchem, czyli zamiast odejścia skoczkiem wtrącamy szacha na H cztery i teraz nazwa taktyczna, nazwa motywu taktycznego jest to po prostu podwójny atak, związanie hetmana po linii H i w tej sytuacji po prostu partia się kończy zwycięstwem. Tutaj goniec próbuje zastosować motyw odciągnięcia naszego hetmana, ale problemem jest to, że ten goniec jest po prostu podbiciem. Także widzimy się w zadankach numer prawdopodobnie między piętnaście a dwadzieścia. Jesteśmy w zadaniu numer szesnaście. Moi drodzy, uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo pouczający przykład. Goniec B pięć zaatakował nam hetmana na E dwa. My, moi drodzy, możemy teraz bić gońcem wieżę. Co jest bardziej opłacalne? Oczywiście hetman, dlatego bicie wieży w tym przypadku nie byłoby do-, najlepszym pomysłem. Natomiast trzeba zauważyć fakt, moi drodzy, hetman stoi na wprost króla. To jest bardzo istotne. Dlaczego? Ponieważ jeżeli goniec zejdzie teraz przykładowo na pole B siedem, na pole A osiem, na pole D trzy, to będzie szach. Ale czy to jest wystarczające? Popatrzcie, i to jest bardzo częsty przykład, że w sytuacji, kiedy widzimy, że rywal nam coś atakuje, to my zazwyczaj odchodzimy tą figurą, prawda? Gdyż nie dostrzegamy tych różnych ciekawych możliwości. I nie inaczej może być w tym przypadku. Możemy odejść hetmanem na E trzy, z dalej zachowaniem jak najbardziej normalnej pozycji. Ale, moi drodzy, widząc to, że król jest związany na linii z naszym hetmanem. Goniec może zaatakować wieżę. Tutaj są pewne sztuczki i podpuchy ze strony zadanek na chess kropka comie oczywiście. Możemy wykorzystać teraz fakt podwójnego szacha. Dlaczego podwójnego? Ponieważ jeżeli byśmy dali jednego szacha, przykładowo bijąc na H siedem, szach na szach hetmana na linii E, to goniec pozbywa się szachatora, że tak to nazwę, czyli osoby, yy, figury, która szachuje i prawdopodobnie by przetrwał. Ale popatrzcie, że jeżeli teraz poszukamy szacha za pomocą gońca, to dwie figury naraz będą szachowały tego króla i okaże się, że na tyle on ma mało figur przy sobie, że po goniec C sześć, hetman E osiem zabawa się kończy po prostu matem. Także bardzo pouczający przykład, że nie zawsze musimy odchodzić figurą, która akurat została zaatakowana, tylko właśnie możemy poszukać czegoś więcej. Także widzimy się w zadankach między dwadzieścia a dwadzieścia pięć. Kolejnym zadaniem, z którym przyszło nam się mierzyć, jest to zadanie numer dwadzieścia dwa. W tym momencie białe mają piona więcej, także po raz pierwszy jest to sytuacja, gdzie naprawdę my musimy coś tutaj sprowokować, aby białe się w jakiś sposób osłabiły. I w tej sytuacji widzimy, że największą przewagę mamy odnośnie bezpieczeństwa króla. Popatrzcie, przyczyną motywu taktycznego, który teraz widzimy, jest po prostu zbyt słaby król. W tej sytuacji mamy potencjał atakujący związany z dwóch figur, czyli hetmana z wieżą. Rywal może się bronić za pomocą dwóch figur hetmana wieży, także jeśli chodzi o to, to sytuacja jest dosyć wyrównana, prawda? W tej sytuacji, widząc fakt, że wieża może wejść na jedynkę, dając szacha, możemy spróbować dojść do wniosku, że to może być jeden z ruchów kandydatów. Natomiast jeżeli zauważymy, że ta cała jedynka jest bardzo dobrze przez hetmana broniona, prawdopodobnie zdamy sobie sprawę, że to nie jest rozwiązanie tego zadania. Wieża G jeden, hetman bije G jeden, hetman bije C dwa, po powrocie hetmana bijemy na C trzy, ok, odbyliśmy pionka, ale rywal ma wolniaka. W sytuacjach, gdzie kończy się pozycja końcówką hetmańską, e, wolny pion jest naprawdę dużo istotniejszy niż trzy na dwa w tym przypadku i bezpieczny król, gdyż jed-, jednym samym hetmanem mata nie damy, prawda? Także w tej sytuacji musimy znaleźć coś innego i uważam, że bardzo ciekawym motywem jest to, że popatrzcie, jeżeli byśmy się zamienili kolejnością hetmana z wieżą, to hetman H jeden byłby matem, prawda? Gdyż, e, po prostu król na polu G dwa nie miałby odejścia na F dwa. I popatrzcie, że jeżeli poszukamy teraz szacha na D pięć hetmanem i król wróci na pole H dwa, to po hetmanie H jeden jest mat. Czyli tutaj po prostu motyw takiego słabego króla, mat w rogu, takie najbardziej typowe chyba zagadnienie w szachach, albo jedno z, jedno z bardziej typowych. Natomiast po hetman D pięć oczywiście hetman F trzy jest, e, główną odpowiedzią, którą powinniśmy rozważać. I to jest motyw przyciągnięcia, moi drodzy. My na siłę przyciągamy hetmana na pole F trzy, po czym po szachu na G jeden wtedy już hetmana na F dwa nie ma, który mógłby tego, tą wieżyczkę zbić. I jeżeli król zbije na G jeden, to automatycznie odciągamy króla od obrony, e, hetmana z F trzy i zabawa się kończy bardzo dużymi nieprzyjemnościami. Także teraz wieża odciąga króla od obrony hetmana. Jeżeli król będzie próbował bronić na F dwa, to szach na F jeden i po biciu na F jeden jest bicie na F trzy. Także po prostu zostajemy z wygraną pozycją, a my widzimy się w zadaniach między dwadzieścia pięć a trzydzieści. Mówiliśmy sobie o końcówkach hetmańskich, prawda? I w tej sytuacji chcę pokazać wam, że jakość pionowa oraz wolne piony są zdecydowanie większe. E, znak większości przy nich powinniśmy postawić niż, o, niż, e, przy jedynie materialistycznym podejściu do sprawy, gdyż w tej sytuacji widzimy, że czarne mają dwa piony więcej, białe mają trzy pionki, czarne mają pięć.
Pion na A pięć, wolny pion, nic mu nie możemy zrobić, on prędzej czy później sobie dojdzie. To w związku z tym, gdzie jest nasza, gdzie jest nasza przewaga? Okej, możemy zbić na B sześć, król G pięć, hetman bije A pięć i zostajemy ze wcześniej wspomnianym pionem więcej. Ale moi drodzy, ten hetman, który da szacha na C jeden i po król H dwa pójdzie na F cztery, zapewni czarnym wystarczająco dużą aktywność figurową, która wystarczy do e, równej pozycji, czyli remisu. Natomiast w tej sytuacji chcę pokazać wam, że po prostu kiedy zmusimy hetmana do e, wymiany na polu C sześć i przesunięcia pionka na pole C sześć, to automatycznie król nie mieści się w kwadracie piona, gdyż ten pionek jest zdecydowanie za tym kwadratem i my zdecydowanie będziemy mogli sobie łatwo dojść do pola przemiany. Także wydaje mi się, że po prostu tutaj chciałem pokazać, że motywem taktycznym, o którym możemy mówić, jest po prostu wymiana. Takie rzeczy jak wymiana również mogą być motywami taktycznymi, ale wymiana w taki sposób, dzięki któremu coś osiągamy. I w tym przypadku jest to po prostu wyrobienie sobie na tyle wolnego pionka, że teraz ten pionek e, po prostu dochodzi, a król do kwadratu się nie zmieści. Także motyw taktyczny też po prostu e, kwadratu, żeby o tym pamiętać, że w końcówkach, szczególnie pionowych, ten król powinien się w kwadracie mieścić. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w zadaniu numer trzydzieści jeden i jest to jedno z pierwszych zadań, gdzie nie będziemy skupiać się tak bardzo na słabym królu, a na możliwościach, które niesie za sobą ta pozycja. Ponieważ w tej sytuacji, moi drodzy, jeżeli skupimy się i zastanowimy się, w jaki sposób możemy zagrozić królowi, to szybko dojdziemy do wniosku, że dobrym ruchem jest zagranie posunięcia goniec D sześć. Goniec D sześć jest, ma na celu zrobienie baterii w tym przypadku, która może zagrozić matem na H dwa i to jest bardzo bezpośrednia groźba i trzeba sobie zadać pytanie, czy rywal ma w jaki sposób się przed nią obronić, gdyż jeżeli nastąpi po prostu G trzy, możemy zbić hetmanem na G trzy, ale rywal wtedy ma hetman F dwa. I chodzi o to, że już nie ma mata na H dwa, bo hetman z F dwa będzie tę groźbę powstrzymywał. Po hetman bije H trzy, król G jeden, no ja mata nie dostrzegam. A to, co dostrzegam bardzo wyraźnie, to jest fakt, że w tej sytuacji hetman na F siedem jest bardzo, bardzo e, niebezpiecznie ustawiony. E, jest to coś, co często nam się zdarza na niższym poziomie, czyli zbyt wcześnie wychodzimy hetmanem zbyt daleko. W tym przypadku jednak ten hetman już zrobił swoje, gdyż zderoszował króla, który stoi na D osiem, ale widocznie powinien on mimo wszystko wrócić na pole F trzy, żebyśmy go nie stracili, ponieważ teraz po prostu wieża F osiem bardzo mi się wydaje groźnym posunięciem, gdyż rywal nie za bardzo widzę dla niego możliwość ucieczki po linii F szczególnie. I uważam, że to jest bardzo dobra dla nas pozycja, także wieża F osiem. Wait, what? <laughs> Widzimy się w kolejnym zadaniu. Dobra, zrobimy sobie przy okazji to, e, żeby nie było obory. Dobra, co tu się stało? Zachłanność, moi drodzy. E, zachłanność pionka, moi drodzy. Tutaj pionek z B pięć zbił po prostu na A sześć. E, mając przewagę figury, rywal powinien zabezpieczyć swojego króla, <laughs> nie zrobił tego. Czyli po prostu możemy teraz zrobić jedyną groźbę matową po jedynej otwartej linii dla nas, czyli po linii H. I kiedy teraz rywal próbuje ucieknąć, uciec, to w ten sposób to mamy po prostu G trzy I rywalowi zabraliśmy wszystkie pola na dwójce, a wieżyczką dokończamy sprawę, matując po pierwszej linii. Także widzimy się między trzydziestką piątką a czterdziestką. Chtrz. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w zadaniu numer trzydzieści sześć. Jak widzicie tutaj na pasku, drugie źle rozwiązane zadanko. Wydaje mi się, że może być to spowodowane faktem, że e, po prostu nieco cięższe te zadanka mi przygotowuje Chess kropka com, kiedy nagrywam odcinek. Nie wiem, czy to jest akurat e, ten przypadek, ale jakoś jak robię samemu, to nieco łatwiej mi wychodzą niż e, kiedy nagrywam na odcinku. Dobrze, moi drodzy, w tym przypadku mamy zagadnienie geometrii szachowej. To jest takie bardzo, bardzo istotne, szczególnie w zadaniach szachowych, że często możemy w jakiś sposób dziwne ruchy królem przeprowadzić i w tym przypadku zmuszamy króla do pójścia na takie pola, w których będziemy mogli czymś zagrozić. I w tym przypadku widzimy, że mamy duży potencjał figurowy. Jest to goniec, wieża i król, a król z gońcem stoją na jednej przekątnej. Także kiedy usuniemy swojego króla z tej przekątnej, no to będzie szach, prawda? No i w tym przypadku moim zdaniem powinniśmy pójść po pionka A trzy, aby po prostu króla wygonić z rogu. I w tym przypadku wydaje mi się, że ta wieża będzie bardzo słaba, gdyż jeżeli nastąpi pójście na dwójkę, to często będziemy mogli związać właśnie króla z wieżą i zdobędziemy sobie całą wieżyczkę. Także zobaczcie, że tutaj kolejny szach z odsłony, czyli król odchodzi, szach z odsłony w tym przypadku jest bardzo, bardzo fajnym motywem taktycznym. I teraz po goniec G pięć zmuszamy króla do wejścia na dwójkę i po powrocie zdobywamy wyżej wspomnianą wieżyczkę. Także widzimy się w zadanku między czterdziestką a czterdziestką piątką. Przychodzę z tym zadaniem, ponieważ jest to końcówka i tutaj po raz kolejny możemy sobie zasadę kwadratu omówić i w tym przypadku spójrzmy, że jeżeli zbijemy pionka na B cztery, rywal zagra A pięć, to chciałem wam przypomnieć, co to jest zasada kwadratu. Zasada kwadratu mówi, że jeżeli król znajdzie się w kwadracie piona, to zdąży go złapać, zanim on dojdzie do pola przemiany i zamieni się w hetmana. Czyli popatrzcie, że jeżeli nastąpi A B i rywal zagra A pięć, to według zasady kwadratu król musi wejść na jedno z tych pól. I okazuje się, że my mamy tą możliwość. Po A sześć kwadrat się zmniejsza. Król może wejść na pole C sześć, A siedem kwadrat się zmniejsza. I król może wejść na pole B siedem i na osiem go łapiemy. Także to jest bardzo istotne, żeby tą zasadę rozumieć i mieć małym w paluszku, gdyż często nam to pomaga na małym czasie, e, bez konkretnego liczenia znaleźć rozwiązanie, czy jesteśmy w stanie złapać tego pionka, czy nie. Także bijemy i król teraz leci po prostu. Król na E pięć w tym przypadku poszedł, ale możemy po prostu wtrącić B trzy i mieć pewność, że król tego naszego pionka nie złapie, gdyż ten pionek wyznaczył teraz taki kwadrat, a król może wejść najwyżej w pole C trzy. Także my wchodzimy, a król nie może wejść. Także widzimy się między czterdziestką piątką a pięćdziesiątką. Dobra, moi drodzy, jaką mamy pozycję? Rywal tutaj dał szacha na H jeden, tak? No tu już naprawdę ciężko mi wskazać jednoznaczną przyczynę powstania motywu. No prawdopodobnie słaby król, prawda? Bo tutaj te niedorozwinięte figury również występują. Także to może być jedna z przyczyn. No ja będę chciał wykorzystać potencjał tych wszystkich figur.
Dlatego w tej sytuacji myślę po prostu nad ruchem. Jako pierwszy przychodzi mi do głowy zasłonięcie się wieżą na F jeden, żeby zmusić hetmana do odejścia. E, I widzę, że jedynym ruchem dla hetmana jest pole G dwa albo pole H dwa, z którego mogę, e, z którego hetman może się bronić. I wtedy hetman E sześć mi się podoba bardzo. Jeżeli król B osiem, dam szacha na E osiem, po król A siedem mam wieża A trzy. O, nie mam wieża A trzy, bo bicie na A trzy, także no to nie jest proste zadanko. Jeżeli król D dwa zagram, bo to trzeba też odrzucić. Jeżeli król D dwa, to dostanę goniec B cztery szach i tutaj rywal się zdąży, zdąży troszkę rozplątać, mam wrażenie, z tej pozycji. Także ja wolę z sza-, z tempem wrzucić wieżę F jeden. Mamy hetman H dwa na szachownicy. Dobra, i tutaj trzeba coś znaleźć ciekawego. No szach na E sześć jest najbardziej oczywisty. Eee, król C siedem wtedy. Wieża D siedem, król B sześć, hetman B trzy, goniec B cztery i C trzy. Zasłaniamy się pionkiem. Hetman E sześć, król B osiem jest takie bardzo sprytne, ale mamy hetman E osiem i po król A siedem wieża bije F osiem ze zdobyciem figury, także ja się na to zdecyduję, po prostu zdobędę sobie figurkę w postaci wieża bije F osiem i jak tak mogę sobie na spokojnie rozłożyć to zadanie, to zadanie, to wychodzi na to, że jest całkiem, całkiem proste. I po hetman G jeden wieża F jeden byłoby błędem, bo wtrąci szach i bicie na E osiem, dlatego król D dwa trzeba zagrać i w tym momencie zrobiliśmy pięćdziesiąte zadanie, które nie jest proste. E, od razu bym machnął to jedno, zobaczymy, czy się uda. Szach. E, co tu można zdziałać? No mi się podoba taki ruch jak skoczek E cztery, ale nie jest to rozwiązaniem, ale to już mniejsza o to. <coughs> Ja chciałem wam podziękować za oglądanie tego odcinka, może to nie jest, nie było to najprostsze dla mnie do nagrania, ale mam nadzieję, że dla was do, e, obejrzenia było to bardzo, bardzo przyjemne i troszkę, troszkę na pewno edukacyjne. Jeżeli tak było, to zachęcam do zostawienia lajka, zachęcam również do zapoznania się z ostatnim filmem Tomka. Ja nie poruszałem tutaj żadnych tematów politycznych, bo po prostu nie jestem na to, e, nie jestem tego kompetentną osobą. E, jest mi bardzo, no nawet nie będę się wypowiadał, bo ciężko mi to w słowa ubrać to, e, co myślę. E, natomiast zachęcam was do obejrzenia filmu Tomka, na pewno większość z was go widziała, kto nie widział, to wy, link pod, link do filmiku jest w opisie, także trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego. Cześć, cześć!